Bolesławieckie przedszkolaki i uczniowie szkół podstawowych przez cały rok zbierają zużyte baterie, które są odpadami do selektywnej zbiórki, by nie mieszały się z innymi odpadami. Ich utylizacja w odpowiednich warunkach chroni środowisko naturalne przed degradacją niebezpiecznymi dlań substancjami zawartymi w bateriach.
Dzisiaj podsumowanie długiego procesu zbiórki baterii, długiego procesu, w którym robimy coś, co jest bardzo pożyteczne, robimy coś, co jest bardzo potrzebne. Ja wiem, że emocje konkursowe pochłaniają wszystkich i każdy liczy na pierwszą nagrodę, ale sam fakt tego, ile nam się udało w tym roku nazbierać, jest, jest nagrodą, jest ważny, jest imponujący moim zdaniem. Więc myślę, że każdy, kto się przyczynił do takiego wyniku, zrobił bardzo dobrą rzecz i może mieć z tego powodu satysfakcję.
W sumie zebrano w tym roku cztery tysiące dwadzieścia dwa kilogramy zużytych baterii. Współorganizatorami zbiórki baterii i samego konkursu są Miejskie Centrum Edukacji Ekologicznej, mieszczące się w Centrum Wiedzy, oraz Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej.
Firma, która odbiera od Was codziennie odpady i te bateryjki, które bardzo fajnie zbieraliście. Zbieraliście w tym roku, uzbieraliście bardzo dużo tych baterii. To jest najlepszy wynik w ciągu ostatnich lat i naprawdę jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Te baterie, chociaż małe, są bardzo, bardzo szkodliwe dla środowiska. Tutaj pokazaliśmy, że nawet taka mała bateryjka od pilota czy, czy od telefonu bardzo szkodzi środowisku.
W tegorocznej edycji konkursu zwycięzcą w kategorii przedszkoli zostało Miejskie Przedszkole Publiczne numer pięć, w którym zebrano dwieście trzydzieści osiem kilogramów baterii.
I to takie małe dzieci uzbierały, a nagrodą za pierwsze miejsce jest wycieczka do zoo.
Łącznie w przedszkolach zebrano tysiąc sto sześćdziesiąt osiem kilogramów baterii. Na podium w tej kategorii znalazło się jeszcze Miejskie Przedszkole Publiczne numer siedem na drugim miejscu i prywatne przedszkole Smerfiki na trzecim. W kategorii szkół podstawowych zwyciężyła klasa pierwsza A ze szkoły podstawowej numer cztery, która zebrała osiemset dziewięćdziesiąt siedem kilogramów zużytych baterii. Drugie miejsce przypadło grupie Gramy w Zielone ze szkoły podstawowej numer dwa, a trzeciej klasie trzeciej C ze szkoły podstawowej numer cztery. Łącznie w samych szkołach zebrano dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt trzy kilogramów baterii. Nagrodą główną była, jak wspomniano, wycieczka do zoo we Wrocławiu. Natomiast nagrodami za zdobycie pozostałych miejsc i wyróżnień będzie specjalny seans filmowy zamówiony dla laureatów.